No, taka sytuacja. Jest mapa Polski i historyczna część tutaj z tyłu za takimi postaciami jak Donald Tusk jako Prusak, Antoni Macierewicz yy, jako Austriak, no i w towarzystwie Putina. Także tak to wygląda, Putina jako Rusa. No tutaj jest to jakże współczesne, <laughs> to co się dzieje teraz w tej Małopolsce Wschodniej, no i, i na dawnych terenach Rzeczypospolitej. No to ja uważam, że no tutaj, tutaj, o, tam z tyłu jeszcze takie postacie bardzo charakterystyczne. Tak to wygląda. O, o, o. Ktoś judzi do wojny w celu stworzenia niebiańskiej Jerozolimy. No i to każdy Polak niech się zastanowi, co robi, komu pomaga i czy przypadkiem nie pomaga y, tworzyć żydowskiego państwa na terenach dawnej Rzeczpospolitej. Przestrzegam przed tym, bądźcie ostrożni w wypowiedziach, w działaniach, bo to łatwo wywołać konflikt zbrojny, łatwo się do niego dołączyć, no ale ciężko później no, rozwiązać taki problem. Nie ulegajcie judzeniu, nie, nie dajcie się wrobić w nie naszą wojnę. No i to, co Putin robi, no to wydaje mi się, że chyba nie chce tego państwa, państwa y, niebiańskiej Jerozolimy na terenach y, y, Ukrainy. A może chce i się z Żydami dogadał. To już każdy niech sobie rozstrzygnie. No ale taka sytuacja dla Telewizji Narodowej. Krótko, bo krótko. Mówił Bartłomiej Kurzeja. Czołem Wielkiej Polsce. Czołem i sława Wielkiej Polsce. O, tak trzeba mówić. Nie ulegajmy w jakiejś takiej nowomowie i banderyzacji Polski. To jest bardzo szkodliwa rzecz. Czołem Wielkiej Polsce i sława Wielkiej Polsce.